Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
Czy Kościół to krystalicznie czysta instytucja? No pewnie znajdą się tacy, którzy stwierdzą, że naturalnie nie. Niemniej jednak nawet oni przyznać muszą, że rola Kościoła w historii Polski jest ogromna, a pojawienie się chrześcijaństwa na naszych ziemiach to była prawdziwa rewolucja. Nie tylko jeśli chodzi o religię, kulturę, ale też na przykład o edukację czy muzykę. Chrześcijaństwo to jeden z filarów naszego dziedzictwa kulturowego i warto sobie o tym pogadać. A zatem co Kościół dał Polsce? Poza pewnym mieczem relikwią i jak to się stało, że pewnego razu komuniści postanowili zaaresztować Matkę Boską. Czas na nowy odcinek Historii bez cenzury. Najważniejsze pewnie dobrze wiecie, przyjęcie chrztu przez Mieszka I wprowadziło nasz kraj w świat zachodniej polityki, ale po prostu było konieczne, żeby po pierwsze traktowano nas poważnie, a po drugie, żeby sąsiedzi nie przynieśli nam chrześcijaństwa na mieczach, tak jak Sowieci wolności na bagnetach. Nie ma się co powtarzać. Przejdźmy zatem do tego, że razem z chrześcijaństwem na naszych ziemiach zaczęli się pojawiać bardzo wykształceni ludzie, dzięki którym tyle wiemy o naszej historii. To znaczy, nie zrozumcie mnie źle, to nie tak, że przedchrześcijańscy Słowianie byli skończonymi głupkami, ale prawda jest taka, że to dopiero przybywający na nasze ziemię mnisi, w tym Gall Anonim, znający biegle łacinę, zaczęli spisywać w swoich kronikach dzieje naszych okolic. Ale to nadal nie wszystko, bo ich administracja, wytwarzając pierwsze dokumenty, stworzyła też jedne z pierwszych źródeł pisanych na temat naszej historii. To byli naprawdę mądrzy goście, ale co więcej, nie trzymali tej wiedzy tylko dla siebie. Duchowni stali się doradcami władców, ale to nie koniec, bo zakładali też szkoły parafialne. A co jeśli komuś się w takiej szkole spodobało i chciał się kształcić dalej, no ale wiecie, nie miał kasiorki na zagraniczne studia? Żeby założyć szkołę wyższą w Polsce, a konkretnie Akademię Krakowską, potrzebna była zgoda papieża, której ten na bank by nie wydał, gdyby nie to, że nasz kraj znalazł się w chrześcijańskiej strefie wpływów. No i okej, gdyby nie mały wał w wykonaniu Kazika Wielkiego, o czym wam już kiedyś wspominałem. Tak czy inaczej, gdyby nie chrześcijaństwo, to wiele osób musiałoby sobie darować realizację marzeń i nie poszłoby na...
Studia wyższe, po prostu wyższa szkoła turystyki i zarządzania albo marketingu.
Żeby sprawnie funkcjonować, Kościół musiał opleść nasze ziemię siecią administracyjną. Powstawały biskupstwa, parafie, ale pewnie nie wszyscy wiedzą, że z samym początkiem rozkręcania się u nas chrześcijaństwa wiąże się też historia pewnego miecza. A bardziej to takiego tasaka, świętego tasaka. Niedługo po przyjęciu chrztu, a dokładnie w 968 roku, w Poznaniu powstało biskupstwo, na czele którego stanął znany wam już z innego odcinka Jordan. Zadanie miał dość ciężkie, to też na dobry start dostał od papieża jedną z najważniejszych dla chrześcijan relikwii – miecz świętego Piotra, którym to według Biblii święty Piotr miał odciąć ucho jednemu z gości, którzy pojmali Jezusa po ostatniej wieczerzy. Zresztą, jak widzicie, do tej pory możecie ten właśnie miecz podziwiać w Poznaniu, którego biskupstwo kończy w tym roku 1050 lat. Ten miecz może i nie jest tak sławny jak Szczerbiec, ale ma równie długą, jak nie dłuższą i dobrze udokumentowaną historię. Co prawda historycy spierają się, czy to jest na pewno oryginał, czy może trochę starsza kopia. Niemniej jednak i tak jest bardzo stary. Wierzcie lub nie, ale starszy nawet od Rolling Stonesów. No a poza tym ten miecz był jeszcze bardzo ważnym symbolem. Wiecie, w kontekście tej całej biblijnej akcji z odcinaniem ucha. Jezus miał powiedzieć Piotrowi, żeby ten schował miecz. Dał sobie spokój i relikwia miała właśnie o tym przypominać, że nie zawsze przemoc jest najlepszą opcją. Kościół odegrał też mega ważną rolę w czasie rozbicia dzielnicowego. W 1180 roku w Łęczycy doszło do bardzo ważnego spotkania najważniejszych politycznych szych i najwyższych duchownych, żeby jakoś ogarnąć ten potworny bałagan panujący w kraju. To właśnie tam komisyjnie ustalono, że do tej pory obowiązująca zasada senioratu, czyli że szefem wszystkich książąt jest zawsze najstarszy z Piastów, jest dość ryzykowna i może prowadzić do akcji rodem z gry o tron. To też ustalono nową zasadę i od tej pory najważniejszym z książąt miał być ten urzędujący w Krakowie. Mogli go osądzić tylko Bóg, historia i oczywiście Krzysztof Jarzyna ze Szczecina, bo jak powszechnie wiemy,
Pan Krzysztof Jarzyna ze Szczecina jest szefem wszystkich szefów. Co złego to nie my.
100 lat później kraj nadal był podzielony, ale mogłoby być znacznie gorzej, gdyby nie kolejny zjazd, a konkretnie synod, dokładnie rzecz ujmując synod łęczycki. Tam zwrócono uwagę na pewien dość tęgi problem, mianowicie na fakt, że w tym okresie do naszego kraju ogromnymi falami spływała ludność niemiecka i jeszcze trochę, a zaczęliby wprowadzać swoje porządki. To też duchowni stwierdzili, że trzeba Polaków jakoś ze sobą bardziej zintegrować. Wprowadzono modlitwy po polsku. Ojcze nasz czy wierzę w Boga, ale to wcale nie koniec, bo od tej pory bardzo mocno też pilnowano, żeby szefami szkół były osoby władające biegle językiem polskim. Generalnie Kościół dość mocno dbał o poczucie polskości między ludźmi, wcale zresztą nie po raz ostatni.
Skoro już jesteśmy przy kultowych, religijnych tekstach po polsku, no to nie możemy sobie tutaj nie wspomnieć o Bogu Rodzicy. Ta pieśń powstała przed połową XIV wieku, stała się najpopularniejszym kawałkiem w całej naszej historii, no bo jak inaczej określić piosenkę, która była tak popularna, że aż zrobiono z niej hymn. Spoko melodia, jak na tamte czasy, i budujący tekst sprawiły, że Bogu Rodzice śpiewano pod Grunwaldem, podczas koronacji Jagiellonów, na sejmach, a także jej tekst rozpoczynał zbiory praw Królestwa Polskiego. Ten kawałek śpiewany, co bardzo ważne, w ojczystym języku, zawdzięczamy chrześcijaństwu. No a poza tym, umówmy się, hicior takiego kalibru już raczej nie powstanie.
Nie mów hop, kolego!
A skoro już przy popularnych piosenkach jesteśmy, to nie wiem, czy zdawaliście sobie sprawę z tego, że Boże coś Polskę to w oryginale była pieśń wychwalająca cara. Kawałek, który swojego czasu naprawdę miał spore szanse, żeby stać się naszym hymnem. Miał w swojej oryginalnej wersji tekst: pod Twe ołtarze zanosim błaganie naszego króla, zachowaj nam Panie. A tak się składa, że w 1816 roku, kiedy ten kawałek powstał na zamówienie księcia Konstantego, to królem Polski był car Aleksander I. Oczywiście nikt normalny nie chciał w piosence chwalić cara, to też pewnie ten kawałek skończyłby jako stały element oficjalnych uroczystości, gdyby nie cover w wersji religijno-patriotycznej ze znanym dziś dobrze tekstem Ojczyznę wolną racz nam wrócić, panie. Oczywiście Ruscy ścigali za wykonywanie tej wersji, ale i tak szybko stała się ona popularnym hiciorem undergroundowym i przy okazji jednym z niewielu przypadków, kiedy taka wersja uratowała piosenkę, bo czasem to, wiecie, różnie bywa.
Do Maryi, z nami udaj się, z nami udaj się, z nami udaj się.
A co polski kościół ma wspólnego z UNESCO? O dziwo nie mam tutaj na myśli czasami imponujących, gigantycznych i pięknych katedr czy innego rodzaju zabytków, ale specjalną listę UNESCO Pamięć Świata. Znalazł się na niej Akt Konfederacji Warszawskiej, czyli dokument, który gwarantował wolność wyznania w naszym państwie. Papier podpisany 28 stycznia 1573 roku bardzo przyczynił się do tego, że w naszym państwie nie wybuchły wojny religijne, a ludzie niepotrzebnie nie płonęli na stosach, jak to miało miejsce choćby we Francji. Znowu, schowanie miecza okazało się mądrzejszą opcją. Niestety nie wszyscy kierowali się tą zasadą, a jednym z najlepszych przykładów niech tu będą Szwedzi, którzy w XVII wieku zrobili nam potop. Jednym z najważniejszych wydarzeń w czasie potopu była obrona Jasnej Góry, kiedy to nasi przodkowie zorganizowali się nie tylko pod narodowymi barwami, ale też pod sztandarem religii. To właśnie między innymi fakt, że bezlitośni Szwedzi chcieli zdobyć jedno z najświętszych dla Polaków miejsc, sprawił, że nasi przodkowie wściekli się jak mało kiedy, a Szwedzi bardzo szybko pożałowali, że zadarli z Polakami.
No ale poczuciem narodowej przynależności, czy nawet najwspanialszą sztuką się człowiek nie naje, <laughs> chyba że sztuką mięsa, no ale generalnie wiecie, o co mi chodzi. Tak czy inaczej, Kościół w Polsce bardzo często pomagał potrzebującym. Wiecie, dzisiaj Galicja słynie z bardzo wielu fajnych rzeczy, ale kiedyś słynęła głównie z tego, że była tam straszna bieda. Ale to właśnie tam działał sobie swojego czasu do dziś popularny koleżka, święty brat Albert, a tak całkiem prywatnie to Adam Hilary Chmielowski, który mógł sobie dostatnio żyć. Miał wystarczająco dużo pieniędzy, żeby pozwolić sobie na studiowanie w Monachium, Warszawie, Paryżu, dość do dziś zresztą freelancerskiego kierunku, jakim bez wątpienia jest malarstwo. Ale w pewnym momencie poczuł ogromną ochotę pomagania bezdomnym i założył zgromadzenie, które działa do dziś. Oczywiście to nie jedyny duchowny, jaki pomagał potrzebującym. Takich było znacznie więcej, a wśród nich był związany z Poznaniem ksiądz Piotr Wawrzyniak. Tylko że wiecie, to nie była taka romantyczna walka na barykadach. Nie, nie, to co on robił, to była mniej widowiskowa, ale równie istotna tak zwana praca organiczna. Więc czym się zajmował poza odprawieniem mszy? Założył m.in. Bank Ludowy w Śremie, którym zarządzał przez 20 lat. To bardzo ważne, bo właśnie dzięki bankom ludowym nasi przodkowie mogli w miarę możliwości pozostawać niezależni od niemieckiego zaborcy. Ale to nie wszystko, bo to banki ludowe w dużej mierze sprawiły, że polska ziemia pozostawała w polskich rękach. Jednak to nadal nie koniec, ponieważ ksiądz Wawrzyniak nauczył ludzi oszczędzać nie w skarpecie, a właśnie w bankach. Poza tym ogarniał drukarnię, działał w polskim kole, w pruskim parlamencie, a poza tym, no jak tylko umiał, to walczył z germanizacją. A kiedy zmarł, to nawet jedna z niemieckich gazet zanotowała, że odszedł niekoronowany polski król. O tym, jak polscy duchowni podczas II wojny światowej pomagali żydowskim dzieciom, opowiadaliśmy Wam już przy okazji odcinka o Irenie Sendlerowej, ale warto sobie podkreślić, no dla niektórych oczywistą kwestię, ale jednak pomagano nie tylko żydowskim dzieciom. Niezliczone ilości osób udało się uratować dzięki wystawieniu nowych dokumentów na podstawie aktów chrztu osób, które już zmarły. W ten sposób nie tylko wiele osób uratowało życie, ale również wielu konspiratorów zyskało nowe życie i mogli działać dalej. Za Niemca wszyscy mieli przegwizdane, wiadomo, ale po zmianie okupanta na sowieckiego również łatwo nie było i Kościół nie był tutaj wyjątkiem. Bardzo mocno dało się to odczuć, zwłaszcza w roku 1966 przy okazji tysiąclecia Chrztu Polski, albo jak kto woli tysiąclecia Państwa Polskiego, bo były dwie konkurencyjne imprezy, kościelna i organizowana przez komunistów. Na przykład w Poznaniu w tym samym momencie przy zamku przemawiał Władysław Gomułka, a tutaj na placu katedralnym kazanie wygłaszał prymas Wyszyński.
Oczywiście rywalizację wygrał Kościół, który przyciągał wtedy ludzi nie tylko z uwagi na wiarę, ale też właśnie wokół Kościoła skupiali się ludzie przeciwni komunistom. Oczywiście władza o tym wiedziała i starała się zastraszyć wiernych, żeby nie gromadzili się w Kościele i nie marzyli o wolności. To też zdarzały się takie akcje jak napady milicji na pielgrzymki czy porwanie Matki Boskiej.
Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Już tłumaczę, bo dokładnie to chodzi o obraz Matki Boskiej, ale brzmi to równie niedorzecznie. Otóż od 1957 roku po Polsce krążyła kopia obrazu Matki Bożej Jasnogórskiej. Ludzie przychodzili oddawać jej cześć i czerpać siłę do życia w tych beznadziejnych czasach albo do walki z systemem. Naturalnie władzy się to od początku nie podobało, ale w 1966 roku ostatecznie stwierdzili, że koniec tego objazdowego dodawania ludziom otuchy. 20 czerwca samochód wiozący kardynała Wyszyńskiego i obraz został w szczerym polu zatrzymany przez milicję, jakby to była obława na największych bandziorów. Milicjanci zabrali obraz, czym tylko pogorszyli sytuację, bo umieszczono go za zakratowanym oknem na zakrystii Archikatedry Warszawskiej. I teraz obraz już kompletnie wyglądał jak więzień. Ludzie odwiedzali go jeszcze częściej niż wcześniej, a to nadal nie koniec. Bo w Polskę ruszyły puste ramy obrazu, które nie tylko przyciągały tłumy, ale również symbolizowały dwie rzeczy. Po pierwsze to, że wierni nie mają zamiaru się poddać, a po drugie głupotę PRL-owskich władz. Swoją drogą po jakimś czasie kopię obrazu wykradziono i przetrzymywano przez jakiś czas w Radomiu, w ukryciu, a później ruszyła ona znowu w trasę, a nauczona doświadczeniem władza nie chciała już się w to angażować.
Ja już nie mam na to nerwów.
Swoją drogą, podobno autorem pomysłu wysłania w trasę samych ram od obrazu był Karol Wojtyła, gość, którego wybór na papieża przyprawił o stan przedzawałowy niejednego komunistycznego dygnitarza, bo nie tylko polski kardynał stał się głową światowego kościoła katolickiego, ale jeszcze tchnął mnóstwo energii we wszystkich walczących z komuną i dał masę radości wszystkim wiernym. Ale to nie koniec, bo jeszcze miał czelność przyjechać z wizytą do ojczyzny. To, co wyprawiała telewizja, relacjonując wizytę papieża w Polsce w 1979 roku, to był majstersztyk perfidnej propagandy. Ujęcia były takie, żeby widz odnosił wrażenie, że na te spotkania przychodziła garstka osób, a tak na serio to wizyta Jana Pawła II w Polsce nikogo za bardzo nie obchodzi. Oczywiście prawda była zdecydowanie inna, a power, jakiego dostali ludzie po wyborze Polaka na papieża, w znacznej mierze przyczynił się do upadku komuny. Mam nadzieję, że jeżeli ktoś miał do tej pory wątpliwości, czy Kościół odegrał wielką rolę w historii Polski, to teraz już wie, że jak najbardziej. Jeszcze jaką? Przyjęcie chrztu było ważne nie tylko z uwagi na politykę czy kulturę, ale chrześcijańskie wartości sprawiały, że nasi przodkowie integrowali się w naprawdę najtrudniejszych momentach. Jest wielce prawdopodobne, że gdyby nie Kościół, to żylibyśmy dziś w totalnie innym państwie. Oczywiście nie każdemu się to musi podobać, ale może wreszcie pora schować miecz I przestać walczyć z tym dziedzictwem. A jak jeszcze tak o tym mieczu na koniec wspomniałem, to jak was ten temat zainteresował, to wejdźcie sobie na stronę mieczpoznania.pl i tam dokładnie dowiecie się, gdzie możecie go oglądać.